Usiądź wygodnie. Jeżeli chcesz, możesz zamknąć oczy albo wpatrzeć się w jakiś jeden punkt, tak żeby nic Ciebie nie rozpraszało. Zwróć swoją uwagę i zaobserwuj odczucia podczas wdechu i wydechu. Nie ma dobrej ani złej metody oddychania. To bez znaczenia, czy oddech jest szybki, powolny, głęboki czy płytki. Po prostu zauważ swój oddech. Zaobserwuj, gdzie najbardziej odczuwasz oddech. Czy czujesz wdychane i wydychane powietrze tuż pod nosem? Czy czujesz, że brzuch porusza się w górę i w dół? Czy czujesz, jak płuca napełniają się powietrzem? Zauważ, które doznanie jest najsilniejsze, gdzie czujesz oddech najwyraźniej. I przez kilka oddechów zwracaj szczególną uwagę na ten obszar ciała.
A teraz zwróć uwagę i staraj się ją poświęcić wdechowi. Czy potrafisz zaobserwować chwilę, gdy zaczynasz wdech, a następnie śledzić uczucie wdechu aż do pierwszego momentu wydechu? Jeżeli trudno jest Ci się skupić na wdychaniu powietrza, to przy każdym wdechu wypowiadaj słowo wdech. Czy potrafisz zaobserwować tę chwilę, gdy zaczynasz wydech? Spróbuj śledzić uczucie wydechu aż do pierwszej chwili wdechu. Jeżeli trudno będzie Ci utrzymać uwagę na wydychaniu, to przy każdym wydechu wypowiadaj cicho słowo wydech.
A teraz połączmy te dwie części i spróbuj zwrócić uwagę na cały oddech, dokładnie śledząc każdy moment. Jeżeli trudno będzie Ci skupić uwagę na oddychaniu, to wypowiadaj cicho lub w myślach słowo wdech przy każdym wdechu i wydech przy każdym wydechu. Przenieś teraz swoją uwagę i sprawdź, co czuje teraz Twój organizm. Poczuj głowę, ręce, górną część pleców, ramiona, dolną część pleców, nogi i stopy. Weź spokojny oddech i gdy będziesz gotowa, otwórz oczy.